Cześć widzowie! Dzisiaj sobie zagramy reaktywację wyprawę. Ym, jak robiłem specjal na pięćdziesiąt subów, tak, jest specjal za pięćdziesiąt subów, no to ym, zdobyłem Grievousa. No i teraz gramy jeden mecz, bo nie mam więcej czasu na więcej. Więc jeden mecz gram. Ym, reaktywacji. Seria taka jak była na ostatnim odcinku z e, tym, tym, tym. Z wygrywania Battle Royale, więc no. Teraz będzie się działo. <laughs> Teraz będzie timelapse. Widzowie, jesteśmy już na reaktywacji. W... Czekamy na grę. Lecę na to miejscówkę, będzie się działo. Ha, ha, ha. Dobra. Yy... <laughs> Zobaczycie mnie widzowie teraz, jak będę już na miejscówce. No i co? Mm, jak będę się z kimś bił, będę na miejscówce, jak mówiłem wcześniej. Zobaczycie mnie. Więc teraz jest timelapse. Widzowie, jednak nie ma timelapse'u, bo jest przypał. Czemu tu poleciało milion ludzi? Um, tu jest ten. Okej, żyję. Więc lepiej uważać. Bo ja się trochę boję z graczami bić, póki pompy nie mam. A ja też <laughs> rozgrzany nie jestem. Bo przed chwilą ostatnio co grałem, to nagrałem na V R-ze, więc pozdro. Yy... O, to jest gracz. Dobra. O, to okej. Coś tu... Yy... Gość tu potę pije. No. Pompy nie używał. Mega słaby. Miał pompę, a nie używał. No nie żyje. Kolejny. No słabi gracze tu siedzą. O, nawet dobry jest. Eee, dobry jest.
No nie, zginąłem! Nie podoba mi się to. Z tym graczem będą problemy. Z tym, ja to widzę już, z tym graczem będą problemy. Mam nadzieję, że lepiej pójdzie mi kolejnym razem. Czy ja mam crown? Nie, to jest nawet niemożliwe. Okej, to może być. Um. <laughs> To nie, który jest snajper. Okej, może być. Mati, pamiętaj, teraz jest fall damage. Nie tak jak na ba... Co się stało? Jakiś lag był ogromny. Mam nadzieję, że ktoś przez to zginął. Tu byli gracze. To jest jedna z moich ulubionych miejscówek. Przez kiedyś się tam działo. Widzowie, mam gracza. Mm. Dead? No nie no. Dead. No i łatwo. Czemu tu tacy bambiki grają? A jakbym chciał, to bym go trafił w locie. Tylko że mi się nie chce. Uuu, lama, lama, lama. Dostał. Dostał. Dobra. I teraz sobie zrobimy takiego boksa. O. Ładnie, ładnie. Teraz się tu uleczymy. Weźmiemy to, wyrzucimy to, uleczymy się tym. Bierzemy to. Tam się biją, to ich dojeżdżamy. Widzowie, daję tam wam najlepszy tutorial do grania w Fortnite. Dojeżdżajcie każdego, chyba że nie umiecie grać. Pum. Y. Dead.
Pup i za mną jest gracz. To ja wiem. dziewięćdziesiąt. Pum. I jeszcze... Tu jest gracz. Czemu tu tyle... Pum! Pum! Nice. No, przylatujcie tu, przylatujcie. Myślę, że zaraz jakiś prost przyleci i nie będzie mi tak do śmiechu. Znając życie. Co jest? Czemu to są krz- skrzaty? Okej. Widzowie, jak o tym wiedzieliście, to mi napiszcie w komentarzach. Bo ja o tym nie miałem pojęcia. Mm. Ojeju. Mój aim w obok. Dostał! Chociaż tyle. Eee, dobra, gonimy go. No, spróbuj trafić. Dobra. Pup. Pijemy, pijemy. Dobra. Eee, bierzemy apteczkę. <laughs> Chociaż miałem i tak bardzo mało H P, żeby mieć sto. Więc rozumiem, jak mnie nie zrozumiecie. Ehm, dobra. No to teraz skaczemy. Okej. Okay. On do mnie strzela, ale nie ma amunicji. Dead. Dobra. Poszedł. Jest tu amunicja do A W P. Nie ma. Słabo. To bardzo. Czy ktoś do mnie strzela? Nie. Dajcie ammo. Mm. Ugh. Dobra. No nie, ammoboxa otworzyła skrzynki, już nie. Czemu? Dobra. O, co, ale się odbił.
No i łatwo. Jakby to nie był żaden wyczyn. Więc no. I miał amunicję, przyniósł mi. Hu, hu, hu. Mm. Dobra, może być. Yy, dobra, to będzie w sumie ten zrzut. No dawaj. Pam! No i jest. Dobra. Proszę, proszę. Mój aim, mój aim, mój aim, mój aim. Mm, zróbmy tak, pójdźmy tak i wypijmy tutaj rzeczy. Dobra. Git. Może tak być. Mi to nie przeszkadza najbardziej bardzo. Hmm, top siedem. Jest mała opcja, szansa, że ja to wygram. Ale jak wygram, będę szczęśliwy. Uuu. Ole mnie odbiło. Coś słyszałem. Chodźmy może do strefki bardziej. Nie! Dobra. Dobra. Koniec po mnie. Nie podoba mi się. On jest bardzo, bardzo, bardzo dobry w tę grę. Więc jak ja go zabiję, to, zna- to już nikogo lepszego nie spotkam akurat. To jest bardzo miła informacja według mnie. Mnie nawet nie obchodzi, że typ do mnie strzela. No. Nie warto było, co nie? Dobra. Widzowie, koniec. Dobra, widzowie. Em, nie udało się nam wygrać. Ym, dzisiejszy odcinek będzie bardzo, bardzo, bardzo krótki. Dziękuję za oglądanie. No i co? Do zobaczenia.